No to lecimy dalej. Hearthstone. Jak zrobić, żeby wygrać w trzeciej turze?
Gul'dan kontra Malfurion!
Gdzieś już może tego maga, który ma nieskończoność troll...
Twoja dusza będzie moja!
coś tam za osiem many. Nie. Nie widział, żem. Wrócimy. Widziałeś Mozaki Mage'a? Jakiegoś tam widziałem. Na, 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 na. Na, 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 na. Och, Blizzardu, Blizzardu. Tyś jest jak zdrowie. Jak ci trzeba czynić, ten się nikt nie dowie. No gra, jak trafię znowu na jakąś fretkę, która będzie przeciągała każdą turę, to się zżygam. Kuźwa gra, która trwała cztery tury, trwała siedem minut, to...
Czas na nikogo nie czeka.
Cześć Jacek.
Na tym świecie wciąż jest tyle niewykorzystanej mocy!
Graj, wąblu ziąblu. Ty właśnie, miałem zobaczyć nową Megankę R S. Renault. Renault. Dzisiaj jak se pochodziłem po mieście, to widziałem nowe Renault, czy chyba nowe, bo go wcześniej nie widziałem. I strzelam, że to była Meganka i nawet mi się podobała, więc muszę ją badać.
Lubię, jak cię boli.
Akceptuję. Clio to raczej nie. Clio, Clio, Clio. Megane. Megane. Megane Grand Tour. Megane Grand Tour E-Tech Plug-in Hybrid. Są krótkie te nazwy. Hmm.
Oprowadzić cię? Ujrzyj swój koniec!
Czy ja powinienem to zagrać? No powinienem, bo do ósmej tury to przecież ja nie dożyję.
Hmm.
Megan gra... Ty, no ile tu jest tych Meganek?
Dobre zagranie.
To kurwa, nie ma kupę po prostu. Ach, upolowany komarek.
Więcej kryteriów.
Natura przemawia przez
Samochody sportowe. O, Megane R S. Czy to jest to? Nie. A nie, może tak? Nie, to nie jest to. Ty, no to co ja widziałem, to chyba miało dwa drzwi, a nie cztery. A może miało cztery? Hmm, ciekawe. No dobra, mniejsza z tym. Eee, pstryknę, pstryczka w nosek i co, drołek? Czy ziomek? Nie no, ziomek, w następnej sobie zrobimy drołek. Czas na reklamkę. Pierwsza reklamka w puli. Dziękuję bardzo serdecznie. To miałem na myśli oczywiście. O. Hmm. Dobra, zrobimy tak.
Zieleń to dobrze, ale
Not cool. Jechałem tą Meganką, nie pamiętam jaka to wersja była, ale taka żółto-czarna, bardzo fajny hot hatch. Dry, Drivo dał też reklamkę, dziękuję. Co to jest hot hatch? Nie znam określenia. Mhm. Uuu.
Lubię, jak cię boli. Zakazane rytuały, powiadasz?
Oj. To była jakaś wersja limitowana. A hot hatch to hatchback usportowiony. A, okej.
Mój lud jest od nich uzależniony.
No fajna ta meganeczka była, muszę przyznać. A z Scirocco jakieś nowe wypuścili? Bo widziałem dzisiaj Scirocco z takim tym tłumikiem jednym na środku. I w sumie to tak nie do końca wiem, co to było za Scirocco. Żadnego Scirocco przecież nowego nie wypuszczał Volkswagen chyba. Z tego co kojarzy mi się. Dobra, to na początek weźmy, dobierzmy. To akurat jest do bani totalnie. Ale tutaj mamy Poisona, tak? Twoje zaklęcia mają truciznę. Okej. To zrobimy tak, zabijemy tego chłopa. I następnie zagramy tego.
Jesteś zbędnym ciężarem.
I następnie zagramy to. To niestety nie jest do niczego potrzebne.
Ale przydałoby się tego ściągnąć, więc straduję chłopa i wjadę w chłopa.
Postaraj się nie zostać w tyle.
Potknięcie.
Graj. Eee... Oferta, modele. Polo T-Cross. Golf T-Roc. Arteon. No nie ma, kuźwa, to co to było za Scirocco? The fuck? W takim wypadku zagramy to. Zagramy to i zagramy to.
Jestem mistrzem magii!
Hmm, to też możemy zagrać. Problem jest w tym, że mi to nic nie daje. Trochę słabo. Francuskie dziadostwo. Wyśmienity komentarz, milordzie. Może właśnie Scirocco R. Ale nie produkowali za czasów, kiedy produkowali Scirocco, takiego Scirocco. Czy takich układów wydechowych. No chyba, znaczy tak myślałem, że to jest po prostu stare Scirocco z nowym układem wydechowym, to jest jakiś custom zrobił. Czy to w ten deseń, bo nic innego mi do głowy nie przyszło. Dobra, dobierzmy najpierw to. Fuck. A nie. Nie, fuck.
Zaraz cię odparuję!
Dobra, możemy zrobić tak. No, gówno, możemy zrobić tak.
Nie marnuj dobrego jedzenia.
Jaki problem wydech przerobić? No żaden, tylko mi chodzi o to, co to było za Scirocco, a nie jak przerobić wydech. Może nie widział nigdy takiego Scirocco. No. Jaki problem to zrozumieć? Gościu. Volkswagen, Scirocco. No bo wyglądać to wyglądał jak Scirocco, no z, z tym nie mam, w tym nie mam wątpliwości. Hmm.
Chcesz gryzka?
Czy ja chcę kartę dobierać? A, mogę dobrać. Mogę czy nie mogę? Tak kurde, trochę z jednej strony mogę, z drugiej strony nie mogę.
Nie marnuj dobrego jedzenia.
Zróbmy tak. Zróbmy tak.
Mi się czas.
Zróbmy tak. Nie atakujmy. Trochę się cykam, bo jak on dobierze swipe'a, to mnie zetnie na raz. Tu, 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 tu. Nie wiem, krap. O, krapu, krapu.
Dobry odkrywca jest zawsze przygotowany.
Dobry odkrywca jest przygotowany. Jakiego deck trackera używasz? Hearthstone Deck Tracker.
Czasem wszystko staje się możliwe.
Dobra, trzy lata później, w świecie dzikich gnomów. Drugi popierdam. La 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 la.
Czas na nikogo nie czeka.
Świetnie. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Tutaj mamy co? Rękę Guldana, tak?
Tyle możliwości.
Lubię, jak cię boli.
Przygotuj się na ból.
Przyjmij się czas.
Jestem gotowy.
Ludzik, już cię zabiorę.
A nie, chwilę, nie jestem gotowy. Co ja gadam?
Tym razem wygrywasz. Dobre zagranie.
Trzy prowokacje, które mają trzydzieści życia w ciągu jednej tury, to trochę za dużo jak na mój umysł. To chyba było do ugrania, czy do rozjebania, ale...
<laughs> Kurde no. Chciałbym jakiś komplement powiedzieć na temat tego, co widzę, ale ciężko.
Majew!
Nikt nie umknie przed moim gniewem.
Twoja dusza będzie moja!
Moja dusza będzie moja. Yo. File flow. Jolo, jolo, file flolo. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Karamba, Staszeczku, karamba.
Cienie są mi domem.
Aha, cienie są jej domem. No spoko, no to w tej turze skip robimy. Niestety. Niestety, ale skiperino. Co mogę zrobić? Mogę zagrać tak, myślę, to najbardziej sensowne. Czy może nie najbardziej, bo w sumie można by to przytrzymać na jakąś lepszą broń. Też czuję zażenowanie, jak druid zagrywa dwadzieścia many w turę? Czemu miałbym czuć zażenowanie? To nie ja byłam Ewą.
Hej, już do ciebie idę.
Z ciekawości poszukałem tego Sirocco i znalazłem customowy wydech, co wychodzi podwójna rura po środku. A masz linka? Obczaiłbym se chętnie. W takim przypadeczku. Dobra, rzucę tak.
Zakazane rytuały, powiadasz?
Będzie to tradowanka. Kurde, nie wiem, czy to było takie. Nie, wydaje mi się, że te rurki były połączone. Chociaż może takie? Nie jestem pewien. Ale całkiem spoko. Uuu, chociaż z tego profilu to wygląda to strasznie. Ale ogólnie wygląda całkiem spoko. No dzięki. To może to było to w takim razie. Mhm.
To nie jest faza!
Na tym świecie wciąż jest tyle niewykorzystanej mocy!
Jesteś zbędnym ciężarem.
Zróbmy tak! A ile w ogóle taki... A chwilę, bo to jest dyfuzor tylko. Jeszcze trzeba by cały wydech przerobić do tego.
Hej, już do ciebie idę. Cienie są mi domem.
Koniecznie musisz to przeczytać!
Oho, imbastico, fantastico, mordo, to jest te trzy karty, nie? Jasna sprawusia. Hmm.
Lubię, jak cię boli. Lubię, jak cię boli. Postaraj się nie zostać w tyle.
To nie jest faza!
No wątpię, żeby nie dobrał żadnego Eviscerate'a, Poisona, broni, czy czegokolwiek innego, co zadaje cztery damage'u. Cold Blooda nie dobrał. Boże, kurwa, jebany idiota. No ja pierdolę, takich ludzi powinni wieszać za jaja. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk.
Gul'dan kontra!
O, na Guldana mam zero trzy. Hmm, fajnie. Znaczy na druida.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Twoja dusza będzie moja!
Twoja dusza, twoja dusza, będzie, będzie. Grasz jeszcze w Lora? Si, senior. Ja grać. Kurde, może bym po kolację poszedł? Powoli się robi głodny.
Oprowadzić cię?
Gotowe.
Okej, można coś pomyśleć. Uuu.
Na tym świecie wciąż jest tyle niewykorzystanej mocy!
Hmm.
To my rządzimy na tej dzielni.
Jak minął dzień? Yy, no spoko, w sumie. Znaczy nie, tak. Rano wstałem, zobaczyłem wyniki na giełdzie, powiedziałem kurwa. Później zacząłem pracować, popatrzyłem na wyniki na giełdzie, powiedziałem kurwa. Później popracowałem, poszedłem na spacer, zjadłem obiad, włączyłem stream. No i blues. Hmm. Nie chcę być złą wróżką, ale zgaduję.
Tym razem wygrywasz.
To nie ja wymyśliłem tę grę, to nie ona była zła.
Gul'dan kontra Liadrin!
Moje ostrze płonie świętym ogniem!
Twoja dusza będzie moja!
Gram sobie Galakrond Priestem, gość bił nim legendę jeden, mam trzy na pięć w goldzie pięć. Bywa. Co tu dużo mówić. Mhm.
Luzik, już się zapomniał. Już się zapomniał.
Dawaj agro.
Leci kula.
Leci, leci.
Ci to na ci to
Możemy szybkiego Gianta zagrać, jakbyśmy jeszcze drugiego dobrali.
Świetna obrona!
To już w ogóle byłaby bajka.
Co złego to nie ja! Co złego to nie ja! Ci to naprawdę konieczne.
Połamią ci kości.
Roy.
Tyle książek, tak mało czasu.
Czekam na rozkazy.
Tyle książków, tak mało czasu.
Nie mogę tego zrobić. Przygotuj się na ból.
Spróbujmy zagrać agresywnie. Nie opłaciło się. No, chop, chop, graj, kur... A. Czemu ci ludzie grają tak kurwa wolno? No, mały misplay. No, może nie taki mały. Mogłem jeszcze to zagrać. pięć many daje osiem osiem. Ale nie może atakować heroesów, no mordo, wyrozumiałości trochę. O, komar. Le komar. Le pac.
Czekam na rozkazy.
I drugi też. Ech. dziesięć, osiemnaście.
Oprowadzić cię?
Czy to jest, ziomeczku? Powiedz mi proszę, ja cię. Naprawdę konieczne, czy też nie? No fajny ten deck, taki